Na wykwintną kolację walentynkową w stylu włoskim zaprosiło swoich klientów Centrum Konferencyjno-Bankietowe Chabrowy.
Ogni istante attenderò fino a quando, quando, quando d'improvviso ti vedrò sorridente accanto a me. Se vuoi dirmi di sì, devi dirlo perché non ha senso per me la mia vita senza te. Dimmi quando tu verrai, dimmi quando, quando, quando.
Na walentynki zazwyczaj podajemy afrodyzjaki. My postawiliśmy na rybę, jest to filet z dorady, tym razem na risotto milanese, czyli na risotto szafranowym. Do tego włoskie dodatki, grzyby na meko, cukinia, zielony groszek. Bardzo fajne połączenie na przystawkę podamy polentę, czyli kaszę kukurydzianą, parmezanową w formie ciastka. Do tego pomidory, mamy też cudownego pomidora z Kampanii, czyli z Włoch. One są zbierane w najlepszym dla siebie okresie, czyli w najlepszym, kiedy pomidor jest już całkiem w słońcu, piękny, dojrzały. I to jest pomidor Pizzutello, nasz najlepszy pomidor Dorati. Słodki, fajny, do tego oliwa bazyliowa. Nie ma nic lepszego niż proste dodatki zamknięte właśnie na talerzu. Ale zwieńczeniem takiej właśnie kolacji walentynkowej jest zawsze deser. To są włoskie sery zamknięte też w formie sernika. Do tego mamy kuli malinowe, czyli sos malinowy. Do tego mamy świeże, piękne kwiaty, trochę mięty i przez żołądek do serca. Rzeczywiście jedzenie sprzyja uczuciom, jedzenie jest czymś najpiękniejszym w życiu i myślę, że warto cieszyć się taką chwilą przy wspaniałym, prostym, fajnym jedzeniu.
Mondo migliore ci sarà un azzurro più intenso ed un cielo più immenso.
Ponieważ paring jedzenia i wina jest doskonały jak para kobieta i mężczyzna, więc dzisiaj wymyśliliśmy, że do dań zaserwujemy wina z, z regionu Veneto, gdzie powędrujemy śladami Romeo i Julii. Będzie to wino, które nazywa się Romeo i Julia, robione jest metodą Appassimento, a przede wszystkim jest tutaj etykieta inspirowana właśnie murem, gdzie wszyscy zakochani składają podpisy dla Romeo i Julii.
Sarà una storia d'amore ed un mondo migliore ci sarà un azzurro più intenso ed un cielo più immenso ci sarà la tua ombra al mio fianco vestita di bianco ci sarà anche un modo più umano per dirsi ti amo di più.